Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiejszy odcinek jak najbardziej mogę powiedzieć, że będzie sponsorowany. Mianowicie AliExpress, AliExpress rusza z nowymi kodami, powiedzmy. No i dostałem od nich wiadomość, propozycję współpracy. Wybierz sobie cztery produkty, my damy Ci fajny rabacik na te produkty, a Ty wspomnisz o nas, o naszych kodach. No to wybrałem. A co wybrałem? A co wybrałem? Już Ci pokazuję, już Ci pokazuję. Wybrałem tak, radio do naszego Fiata Ducato, czyli do Jumpera i do tych innych dostawczaków, do naszego kamperka. Dodatkowo wybrałem booster do uruchamiania samochodu, tak? Jako drugi przenośny rozrusznik, taki booster do uruchamiania. Sprawdzimy go sobie tak samo. Trzeci przedmiot, jaki wybrałem, przenośny monitor. Dokładnie taki sam jak mam tutaj, przenośny monitor. Zamówiłem taki monitor jeszcze jeden z prostego powodu. Na Allegro czy na O L X-ie używane takie monitory, ja powiedzmy widziałem po dwieście osiemdziesiąt, po trzysta pięćdziesiąt złotych. Na AliExpress nówkę sztukę masz za trzysta złotych. trzysta pięćdziesiąt. Dobij kodami, to zjeżdżasz poniżej trzystu złotych za nowy monitor. Tak więc cenowo bardzo mocno wygrywa, bardzo mocno wygrywa. Yy, zamówiłem sobie jeszcze jeden taki monitor do mojego komputera, tak? Pod biurko wjedzie powiedzmy mini P C. To jako dodatkowy monitor właśnie taki, następny sobie powieszę. No i czwarty przedmiot, czwarty przedmiot, projektor, przenośny projektor. Ten projektor kupiłem tylko i wyłącznie z myślą o synku. Jeżeli gdzieś wyjedziemy tym samochodem w sezonie, powiedzmy gdzieś zostaniemy na noc, ponieważ nasz busik jest biały, śmiało na jego boku będę mógł uruchamiać czy bajki, czy filmy wieczorkiem. No i wyobraź sobie teraz sytuację, bierzesz gdzieś dziecko, jedziecie gdzieś na noc nad wodę, czy w samochodziku, czy w namiocie, obojętnie sobie śpi, ale wieczorkiem, jak już się ściemni, puszczasz mu taki film czy bajkę na, na samochodzie, projektor. No co, nie będzie piękne? Ja myślę, że będzie, ale no, przedmiot numer cztery to jest właśnie projektor. Tak więc, tak więc, zapraszam do wspólnej kawki. No i oczywiście dzisiaj na start leci Radyjko. Radyjko jako pierwsze.
No i mamy to, mamy to, dotarły dwie paczuszki. E, powiem Ci tak, powiem Ci tak. Już wiem, że radyjko, bo otwarłem tą pierwszą paczkę, nie wiedziałem, co to przyszło. E, wysyłka z Francji, tydzień czasu, tydzień czasu i przyszła do mnie. Mamy radyjko do naszego Ducata. I teraz tak, tą paczkę otwarłem i widziałem ramkę. W zestawie mamy ramkę do naszego radia, żeby, powiedzmy, wstawić te nowe radio w miejsce oryginalnego, tak? Szkoda, że taka wystająca, bardziej bym wolał, jakby to było schowane, wiesz. Nie wiem, czy ktoś mi za chwilę szyby z auta nie wyrwie, tylko po to, żeby dostać się do radia za sto złotych. Do tego mamy kostkę, redukcję, tak? Dokładnie, redukcję radia ze zwykłego, ok.
No i śrubki, wiadomo. Nie brałem tej najtańszej wersji. Najtańsza wersja miała jeden giga pamięci RAM. Druga wersja, taka średnia, miała trzy, dwa giga RAMu. No i kolejna miała trzy giga. Ja wziąłem właśnie tą z trzema gigabajtami pamięci RAM. To jest najważniejsze, żeby te radia w miarę płynnie działały. Przy jednym gigabajcie podejrzewam, że ten Android i to wszystko się tam wiesza. A przy tych trzech gigabajtach mam nadzieję, że to już tak w miarę normalnie będzie chodzić. Samo radio, samo radio. Hmm, mamy folię nałożoną na ekran. Gdzie jest to? O. Widać? Jest dosyć ciężkie, wiesz co? Jest dosyć ciężkie, metalowe. Zdaje się być solidne. Zdaje się być solidne. I teraz tak, co my tutaj mamy? Wejście antenowe pięć G, Wi-Fi. Aha, to jest wbudowana antena, ok, do Wi-Fi. G P S, no i antena L T E, nie? cztery G. A czy tu jest slot na kartę SIM? Nie ma. Zobaczmy, co my tu mamy w zestawie. Jeszcze. Łopanie, audio, wejścia, wyjścia, subwoofery, kamery, mikrofony. To jest co? Nie wiem, co to jest. Push w prawo, tak? Pokaż. A, dobra. Tu wrzucamy kartę SIM. Żeby mieć internet cztery G powiedzmy w tym radiu, tak? Ciekawe, czy to radio może być jako punkt dostępu. Jeżeli tak, no to mogę wrzucić jako rezerwowe po prostu mm, punkt internetu w trasie. Tu mamy kabelki U S B, czyli podpinamy do radia i możemy sobie czy telefon, powiedzmy, czy pendrive'a podłączyć. Także te kabelki pójdą do schowka. Kolejny U S B, nie mam pojęcia po co. Kamera. Ok, tu mamy już głośniki wszystkie. I nasze anteny, tak? Śrubeczki. Antena jedna. Albo radiowa, albo antena do naszego modemu, czy to na kartę SIM. Tutaj kolejna antena, ale, <clears throat> ale już po kształcie widzę, że to jest do G P S-a. Z G P S antena, żeby szukać satelity. No i mikrofon. Takie dziadostwo troszkę, <laughs> powiem Ci szczerze. To, <laughs> takie dziad... No to jest typowy Chińczyk. O, to jest mikrofon do Twojego zestawu głośno mówiącego. Słabe, słabe ten wyświetlacz, bo strasznie odbija, nie mam jak telefonu ustawić. Kabel mamy, plus i minus mamy podpięty. Puszczamy napięcie. dwanaście przecinek dziewięć wolta, pół ampera bierze, siedem watów.
Chwilę potrzebowało, żeby wystartować. Patrz, tu mamy napięcie akumulatora dwanaście przecinek pięć wolta. Ja mam zadane dwanaście przecinek dziewięć i jedenaście watów teraz bierze radio. Dobra, po tym menu, które tu już widzę, gdzie wpisywałem teraz powiedzmy hasło do mojej sieci Wi-Fi, to widzę, że to jest stary Android sześć zero, wiesz? Stary Android, bardzo stary Android, tylko ma po prostu nakładkę wgraną. I teraz pali Niemca, że jest jakimś tam najnowszym Androidem trzynaście piętnaście, Bóg wie jakim, polski. Ale informacje o telefonie. K siedemset sześć, cztery giga ramu, a ja kupiłem wersję trzy giga. Ja kupiłem tańszą wersję. No, Android czternaście. Wstępnie osiem na dziesięć. osiem na dziesięć ode mnie te radyjko ma. Zobaczymy. Zainstaluję je w Ducacie i zaraz Ci pokażę, jak to wygląda. Ale podoba mi się.
No i co? Najlepsze przed nami, co? Etap instalacji. Powiem Ci tak, w moim przypadku będzie to bardzo proste, ponieważ, <laughs> ponieważ u mnie wszystko jest po prostu tak o, powrzucane luzem. I już Ci powiem, że tutaj, tu mi brakuje czegoś w tym aucie, jakiś plastik powinien być, więc kablami tutaj sobie wyjadę na bok. E, połączenie pendrive'a, karta SIM i te sprawy tutaj sobie wrzucimy. W tym schowku to będzie schowane. Same radio, tak jak widzisz, ktoś już tu był. Byli tu przed nami, nasi.
No dobra, trzy minuty później, tak jak powiedziałem, mam ułatwione, bo tutaj czegoś brakuje.
Nie mam w ogóle tego plastiku. Także poprzeciągałem sobie po prostu przewody tutaj na tą stronę. A dokładniej to wszystko, co było w tym pudełku, poprzeciągałem. I teraz będziemy sobie po kolei podpinać. Teraz tak, pierwsza I S O. Możemy już podać, nie? Druga wtyczka, gdzie nam pasuje? Tutaj. Pasuje, pasuje. Dobra. Trzecia wtyczka, to są dwa U S B. Dobra, mikrofon też pójdzie tam. Tu będzie wystawał w razie czego. Ja nie wiem w ogóle, czy będę z tego korzystać. Ale puścimy wszystko w jednym miejscu. Mamy U S B. Gdzie lecisz? Mamy U S B, mamy mikrofon, mamy anteny. I mamy dwie wtyczki wolne, ale nic więcej w zestawie nie było. Także mogę powiedzieć śmiało, że to tyle. Teraz musimy to upchać. Dobrze, że te radio takie małe, to się przynajmniej z tymi wszystkimi kablami zmieści tutaj.
Na dole złapało, złapało. O, teraz złapało. Dobra, nie będę jeszcze go klikać. Cykniemy sobie zapłonik. Niech się uruchomi, bo chcę zobaczyć. Wyłączę zapłon, poczekam chwilę i znowu włączę. Chcę zobaczyć, czy się usypia, czy się całkowicie wyłącza to radio. Jeżeli się całkowicie wyłączy, to znaczy, że muszę przełożyć przewody do podtrzymania, wiesz? A jeżeli się uśpi, to prawidłowo. Na razie radio wyłączymy. I teraz tak, wyłączymy zapłon. Zapłon wyłączony. Uruchamiamy z powrotem. Chodzi od razu. I w porządku. Właśnie o to chodziło, żeby miał napięcie na podtrzymaniu jedenaście sześć akumulator. Czy ja mogę tu coś więcej zobaczyć? Ale wydaje się, wydaje się, że mamy słaby akumulator w tym aucie. dwanaście. Ok, świece grzały. Przestał grzać świece i napięcie z powrotem urosło. Dobra. Tu mamy aplikacje wszystkie. D S P, Bluetooth, Radio, D V R, to nawigacja, Chrome, Torque Check. O, właśnie, ja mam ten taki malutki adapter U S B. Mam ten adapter O B D, to go wrzucimy, ale zobacz, proces instalacji radia. Spoko. Szkoda, że tak wystaje na tej ramce, już Ci pokazuję. Szkoda, że tak wystaje. Troszkę mi się to nie podoba, że tak odstaje od tego auta. W sensie tej tapicerki. Wolałbym, jakby było bardziej chowane do środka. Troszeczkę mniejsze, ale chowane do środka. A te anteny to wszystko to tu powrzucam, niech sobie to tu leży, nie? Zaraz z tym zrobię porządek. Sam proces instalacji radia, no stary, no nic nie, w moim przypadku powiedzmy nic nie musiałem drutować, przekładać przewodów. Wszyściutkie przewody, I S O, adaptery, wszystko w zestawie było, także spoko. Poczekamy, na razie się aktualizuje. Tu mamy pinout z tego radia, jakby ktoś potrzebował. Z dwie godzinki później, powiedzmy, to sobie stało. Ja sobie swoje zrobiłem i teraz tak, uruchomimy zapłon, zobaczymy, jak szybko to radio się uruchomi. Zapłon uruchomiony i radio od razu pracuje. O, jakaś muzyczka właśnie chciała tu zacząć grać. <clears throat> Teraz zobaczmy, jak szybko, powiedzmy, reaguje. Połączyło się z moim Wi-Fi, tak? Na razie karty SIM nie ma, później mu włożę kartę. Ale włączmy sobie przykładowo YouTube. Mamy YouTube, tak? O, tu mamy jakiegoś amatora. Wielkiej, powiedzmy.
Get diverse supply sources, enjoy fast shipping and low M O Q.
O, reklamy, tak? Okej.
Dla innych staje się nową.
Musimy pominąć reklamę.
Nie ma tej uszczelki, powiedzmy. Nie jest tak odporny na wodę, na wilgoć. piętnaście, tak? To zróbmy sobie jeszcze teraz tak, tutaj.
Zobacz.
Tam na dole, tak jak widzisz, połączenia nasze.
Ustawienie jakości.
Tutaj nic się totalnie nie dzieje, tam jest wszystko zimne.
Domyślnej jakości czterysta osiemdziesiąt leci, tak?
Okej, to dajmy sobie z powrotem kamerę na tym obszarze.
Wyższa jakość obrazu. Ok.
Wycina.
Dajmy sobie wstecz. Tego nie potrzebujemy, tak? To puśćmy na przykład tu, klawitera.
W tym tygodniu wyszła nowa kamera trzysta wyspę aparatów, ale nie to jest najważniejsze. Ważniejsze jest to, że można sobie do tego smartfona dokupić prawdziwy obiektyw i, i sobie go dokręcić. Nie wiem, czy pamiętacie, całkiem niedawno w Barcelonie chwalić przed znajomymi.
No i co? Co myślisz? Co myślisz o płynności działania?
Zanim powiem o kolejnym telefonie,
Podoba mi się. Podoba mi się jak najbardziej. Tak jak widzisz, sam YouTube leci w porządku. Teraz puśćmy sobie wideo na przykład. Tu jakiś właśnie chiński filmik. Oryginalny z tego radia. cztery K, bo widać porządna jakość. Minimalizujemy. Muzyka. Muzyka leci. No i znowu aplikacja na przykład YouTube. Graj.
kiedy Insta trzysta sześćdziesiąt wypuszcza nową kamerę Insta trzysta sześćdziesiąt, to
Pięknie, wszystko płynnie, fajnie chodzi. Teraz na przykład mapy. Gdzie jedziemy? Jedziemy do na przykład Warszawy, tak? Warszawa. Jedziemy do Warszawy, trasa. Rozpocznij. Hmm? Co myślisz? Jestem na tak. Jestem na tak zdecydowanie. E, połączyłem z moim domowym, powiedzmy, Wi-Fi na razie, póki jeszcze karty SIM nie włożyłem. Puściłem aktualizację, bo to było bardzo ważne właśnie, co się będzie działo po aktualizacji. Zaktualizowało się, powiedzmy, mapy, YouTube, wszystko się poaktualizowało. Jak najbardziej zasuwa fajnie, płynnie, nie mam nic do zarzucenia. Bałem się, że właśnie po aktualizacji nagle się okaże, że długo myśli, długo kręci mapami, długo wideo przerabia, coś. Tak często jest, wiesz, jak kupujesz takie radio od Chińczyków, to tak często jest, że te radio po, te radio po wypakowaniu, powiedzmy, w miarę fajnie, płynnie pracuje, natomiast po tam dwudziestu minutach po zainstalowaniu wszystkiego z każdą chwilą czar pryska, nie? A tutaj spoko, tutaj jak najbardziej, wszystko chodzi cały czas ok. Tu mapę jakieś tam Innej firmy. Co ja mogę tu jeszcze włączyć, co? Aha, ten torque. Wpiąłem ten adapter U S B, ten adapter do złącza tego O B D, bo mam taki zwykły. Połączył się, ale nie odczytał błędów w ogóle z tego samochodu. Nie wiem, czy to wina adaptera, czy czego. Hardware information, dwa giga, dwa gigaherce procesor, osiem razy, osiem rdzeni. Może być, nie będę tego weryfikował. Wisi mi to, ważne, że to działa. D D R-ki pamięci mamy cztery gigabajty. Ja kupiłem wersję trzy giga, a dostaliśmy cztery giga. I chyba trzydzieści dwa giga pamięci, po-, powiedzmy pojemności. Może tak być. tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia wyświetlacz. Teoretycznie, teoretycznie. Natomiast zobacz, na przykład właśnie to wideo. Puszczę Ci od początku. Nie wiem, czy będę w stanie pokazać to z bliska, to wideo, jak działa. Bardzo dobrej jakości wideo. W stu procentach, dla mnie osobiście, w samochodzie w stu procentach. Jak najbardziej ok. Nie jest to jakaś gówniana matryca. Szkoda, że jest świecący ten wyświetlacz, nie? I tyle. <clears throat> Ja na zdrowie dziękuję. Za czterysta złotych zasłużona piąteczka z plusem. Zasłużona, bo podoba mi się. Fajnie śmiga, fajnie, że po aktualizacji wszystko jest w porządku. Mamy jakieś tła, tak? Jakieś te skiny. Jest jakiś jasny może. Ten niebieski, okej, niech jest. Program uruchamiający, nie wiem jaki. Może być takie coś pewnie. Ciekawe, czy to będzie działało, ta prędkość, jak będzie jechał. Jedyny minus, powiedzmy, to jest ten minus, nie? To. Do tego moglibyśmy się śmiało doczepić, że tak powiedzmy, o, z samej tapicerki odstaje nam teraz taki panel. Od frontu, słuchaj, no Ducato jako Ducato to auto jest brzydkie i tak samo od siebie. Od frontu jako tako to wygląda. Natomiast tutaj, nie? No, to jest jedyny minus dla mnie osobiście. Mogłoby być to radio troszeczkę mniejsze i po prostu chowane tutaj na zero. Ta ramka, żeby wystawała gdzieś, gdzieś tyle, taki kawałeczek jakby tylko troszeczkę wystawała, gdzieś tam osadzone, byłoby lepiej, ale tak też jest. Strzelać nikt z tego nie będzie, ważne, że ma mapy i, i powiedzmy możemy sobie normalnie Spotify'a puścić, muzyczki posłuchać, spoko.
Czekaj, wyłączymy sobie dźwięk. No i co, może małe podsumowanko. Powiem Ci, że dwa trzy tygodnie już te radio mam. Tak jak widzisz, cztery G karta jest wrzucona. E, kupiłem kartę z Orange'u, tak, sześćset pięćdziesiąt gigabajtów na cztery lata. Wrzucone w te radio na stałe. Te radio nam robi punkt dostępowy. Wi-Fi wokół samochodu od razu. Ale, ale, o ile na początku filmu powiedziałem osiem na dziesięć, o tyle teraz, powiedzmy, bo już w takim dłuższym czasie wykorzystywania, Śmiało mogę powiedzieć dziesięć na dziesięć. Śmiało mogę powiedzieć dziesięć na dziesięć. Nic więcej od tego radia bym nie wymagał. Za te pieniądze jestem bardzo zadowolony. Cały czas chodzi bardzo ładnie, płynnie, nic nie przerywa, nic się złego nie dzieje. Nawigacja chodzi szybko, wideo, nie wideo, jakieś SpongeBoby, Bóg wie co tutaj synek oglądał. Jak najbardziej w porządku. Jestem w stu procentach zadowolony. Miał być odcinek sponsorowany, a, a myślę, że jest polecający. Śmiało mogę polecić. Dodatkowy mikrofon tam zostawiłem podpięty, natomiast tutaj mamy wbudowany mikrofon. Rozmawiałem przez te radio, przez głośno mówiący i jak najbardziej wszystko bardzo fajnie, podobno bardzo fajnie mnie słychać. Także powiedzmy drugi mikrofon jest w zasadzie niepotrzebny. Ten, który jest tutaj, jest w zupełności wystarczający. Nie musi się przybliżać do radia ani nic. Rozmawiam tak jak w moim samochodzie, po prostu jadę i rozmawiam i powiedzmy druga strona potwierdza, że mnie bardzo fajnie słychać. Tak więc ja polecam. Polecam, z czystym sumieniem polecam. To tyle. Dzięki wielkie. Na razie.